Witam wszystkich. Dzisiaj mam taką ładowarkę do odzyskiwania akumulatorków, na przykład ze starych baterii z laptopa. Będziemy sprawdzać ją. Tu jest zasilacz, kabel zasilający. No i ładowarka. Instrukcja. Ta ładowarka obsługuje trzy typy ogniw. Ogniwa litowo-jonowe, ogniwa niklowo-kadmowe i ogniwa niklowo-metalowo-wodorkowe. Tutaj sobie możemy przetestować akumulatorki. Tu mam taki akumulatorek do naładowania, tylko że najpierw trzeba go naprawić. Tak samo i ten już jest prawie na wykończeniu. No i przykładowo sobie weźmiemy jeszcze taki zwykły, dobry akumulatorek, czyli AA i tutaj 3 razy A. Też dobry jest. Ta ładowarka posiada 4 oddzielne kanały. Na przykład na jednym można testować, na drugim ładować, na trzecim rozładowywać i na czwartym na przykład naprawiać. Czyli naprawiać to będziemy ten, ten. Tutaj już są zwykłe. Do testowania przykładowo weźmiemy ten, to jest do naładowania. Wszystkie te kanały działają niezależnie. Można włożyć różne typy ogniw, jak i pojemności. Ładowarka rozpoznaje automatycznie typ ogniwa. Można wybrać sobie prąd, jakim akumulatorek ma być ładowany. Najlepiej spojrzeć, jaki prąd napisany jest na akumulatorku.
245 amperogodzin. Tutaj będzie testowanie ogniwa. Drugi kanał będziemy rozładowywać. Discharge. Trzeci kanał będziemy ładować. Charge. I czwarty kanał będziemy naprawiać. I tutaj właśnie widać repair, naprawa rozładowanego ogniwa. No, coś szybko się naprawiło. No to w takim razie teraz czwóreczkę naładujemy. No, niby już naprawiło. No i tutaj widzimy jedyneczka. Testuje się. Dwójka. Rozładowuje się. Trójka. Ładuje się. Teraz zrobimy, że dwójka ma się ładować.
I tu jeszcze włożymy do ładowania. Diody LED świecą na czerwono, kiedy ogniwo się ładuje. Po zakończeniu ładowania wydaje dźwięk i zapala się zielona kontrolka. Przytrzymanie dłużej obojętnie którego przycisku można wygasić wyświetlacz. I tak samo, żeby włączyć, też trzeba przytrzymać dłużej. Przytrzymanie przycisku Current powoduje przełączanie ładowarki w tryb automatyczny i wtedy sama dobiera sobie ustawienia prądu ładowania lub rozładowania. Ta ładowarka posiada cały szereg tych zabezpieczeń, między innymi przed nadmiernym naładowaniem lub rozładowaniem, przed zwarciem ogniwa, przed odwrotną polaryzacją i zabezpieczenie temperaturowe, ponieważ są tu czujniki, które mierzą temperaturę ogniwa. W ładowarce można sprawdzić, co będzie, jak włożymy odwrotnie ogniwo. Wtedy dioda kanału miga naprzemiennie. Na wyświetlaczu pokazuje się error. A pozostałe kanały działają normalnie, bo są niezależne. Ups. Tutaj mamy zieloną kontrolkę. Wcześniej był sygnał informujący o naładowaniu ogniwa. Dziękuję za oglądanie. Cześć, pozdrawiam.